Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Januszowej Fify. Dzisiaj podsumowanie ligi weekendowej oraz coś nowego, bo dzisiaj zagram sobie drafcik. Oczywiście to nie jest skład, w którym dokończyłem ligę weekendową. Muszę dokończyć jeszcze futswapy, dlatego tutaj jest taki skład, a nie inny. Liga weekendowa zakończona z bilansem 14-3, więc po starcie 0-2. No to w miarę solidnie, 15 kolejnych spotkań, 14 wygranych, 1 przegrany. Tak więc nie ma tragedii. Gold 3 standardowo wbity. Zobaczymy, jaka będzie drużyna tygodnia. W momencie, kiedy wypuszczam ten materiał, wy już ją prawdopodobnie będziecie znać. Także zobaczymy. Ciekawie, na pewno dwa player picki zgarniemy. W Division Rivals prawdopodobnie zostanę przy czwartej randze. Nie wiem, czy to dobiję. Przy 16, 17 rozegranych meczach będzie nam naprawdę ciężko. Ale zanim przejdziemy do draftu, to wyszło wczoraj SBC, ważne mecze z Ligi Mistrzów. Więc te SBC sobie zrobimy na samym starcie. Tak więc dzisiaj zaczniemy paczkami i zakończymy paczkami za draft. Tak więc ja idę zrobić ważne mecze i zaraz się widzimy z powrotem. Dobrze, SBC zakończone. Zrobiłem ważne mecze Ligi Mistrzów oraz SBC w drodze na szczyt. Tutaj paczka za 30 tysięcy chyba. Paczka piłkarzy Electrum Prime. 30, 20, cokolwiek. Tak więc tymi paczkami sobie zaczniemy. 4 paczuchy na nas czekają w sklepie. Już dawno nie trafiliśmy nic ciekawego, więc mam nadzieję, że w końcu szczęście się troszeczkę uśmiechnie i cokolwiek tutaj zarobimy, bo póki co naprawdę to ostatnio wygląda bardzo przeciętnie z nagród z SBC. Totalnie nic nie leci. Tutaj też nic nie będzie, więc pomijamy tą od razu paczkę. Tamta paczka do zapomnienia. Teraz druga paczka. Wszyscy rzadcy, 6 złotych, 6 srebrnych. Lecimy z tą paczuchą i patrzymy. Tutaj coś będzie. No bez walkoutu, kurczę. Chociaż inform jakby to był, to byłoby spoko, a tak to mamy Kampla. Czyli po raz kolejny nic ciekawego niestety. Taki Kampl to... Ja liczyłem na to, że z tych paczek uzbieramy spokojnie na draft. Potrafimy coś takiego, że drafcik sobie na luzie zrobimy. No tu jak tak patrzę, to totalnie nic nie sypie. Giroud. Ostatnia paczka. To jest chyba paczka za... A, nie wiem za ile. Nieważne. Lecimy, otwieramy. Dajcie mi walkout w końcu jakikolwiek. Coś tu będzie. Ale bez walkoutu. Ojejku. Gdzie nie? No nawet nie patrzymy na to. Szkoda czasu.
Eintracht. Nie. Dobrze, ja idę skombinować końcy i lecimy z drafcikiem. Dobrze, mamy już końce na naszym koncie, więc możemy sobie na spokojnie zagrać pierwszy draft na PC-cie w tej serii. Nie za FIFA pointsy, za monety. Halo. 15 tysięcy monet, za wiele nam już nie zostało. No i zobaczmy, co tutaj uda nam się ciekawego zbudować. Formacja 4, 3, 2, 1. Niech to będzie. I na samym starcie dostajemy... Wziąłbym Hadziego, ale powiem wam szczerze, wezmę Hazarda. A do tego... O, nie ma tu nic ciekawego. Niech będzie Mertens. Salah. Więc na razie ten przód nie wygląda źle. Do Salaha wrzucimy sobie. Niech będzie Herrera. KDB musi wlecieć. 92 zgrania, 87 oceny póki co. Nie wygląda ten skład źle. Środek obrony tutaj i środek pomocy pasowałoby poprawić, ale nie ma tragedii. O, zabierzmy sobie Fernandinho, Kyle Walker. Tak, weźmy sobie tego Desaiego. Okej, jest Cristiano Ronaldo. Więc draft nie wygląda najgorzej. No, ławka rezerwowych, umówmy się, nie jest może najlepsza. Natomiast ta podstawowa jedenastka całkiem solidna. Nie ma tutaj chyba powodu do narzekań. Saul też całkiem ciekawa karta na środku pomocy. Bierzmy menadżera i szukamy pierwszego przeciwnika. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać pierwszy jubileuszowy draft na tym koncie. Sergio, draft 181. 94 zgrania składu. Mogło być lepiej, ale nie ma na co narzekać. Lecimy z pierwszym spotkaniem. Dobrze, mamy pierwszego przeciwnika i zobaczmy, czy to jest trainer, czy to nie jest trainer. Co chłopak tutaj nam zaprezentuje? No, oczywiście trainer. Dobra, mamy przeciwnika, czy nie mamy przeciwnika? Jest. Elephant Team. Okej, Griezmann tutaj na lewym wahadłowym, Adama Traore na prawym wahadłowym. Ciekawa jedenastka. Włożona tak troszeczkę. Okej. Co mnie podkusiło, żeby draft nagrywać na PC-cie? Toż to nie ma sensu.
A, w ten sposób. No, nie będę tego wycinał, tak mi się wydaje. Sami widzicie, co tu się stało.
I live inside my own world of make-believe.
Ja szczerze mówiąc jestem już troszeczkę zdenerwowany.
Kids screaming in their cradles, profanities.
I 15 tysięcy coinsów poszło psu.
I see the world through eyes covered in ink and bleach.
Nie powiem gdzie.
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Nie no, świetnie.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Przynajmniej inform. Dobrze, moi drodzy, miał być draft. No, jak widać, wyszło jak wyszło. No cóż. Widocznie drafty na tym koncie nie są pisane. Więc po prostu dokończmy sobie Division Rivals grać o Icon Swapy.
Take my eyes and reality. Why can't you just let my way to be?
Powiem wam, ciężki żywot, ciężki żywot, jeśli chodzi o to.
I live inside my own world of make-believe.
Naprawdę, czegoś takiego nie rozumiem. Rivalsy.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Lecimy. Dobrze, mamy przeciwnika.
Some days
Już jestem naprawdę zdenerwowany tym, co się stało w tym drafcie. Mam nadzieję, że tutaj chociaż zagramy normalne spotkanie. Od razu na samym starcie zrobię zmiany. Zmienię tego Kinga i Wesleya, bo nie chce mi się męczyć z przeciwnikiem.
I love that fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Za szybko chciałem. Dobra, teraz akcja mojego przeciwnika, ale mnie tutaj zakręcił ładnie, naprawdę ładnie mnie tutaj zakręcił. 1-0. Ben Yedder. No, 35 minuta, przegrywamy. Pierwsze uderzenie na bramkę mojego przeciwnika, ale naprawdę ten Ben Yedderem fajnie tutaj pokręcił. No i odrabiamy. Jeszcze Lacazette. Okej. Dobrze, Dembele. Lewa noga i mamy szybkie wyrównanie. Bardzo dobra akcja. Ładne podanie chyba od Frankiego de Jonga do Dembele. No i mamy już remisik. Dobrze, Fabinho teraz tutaj powalczył. I mamy szansę na kontrę, ale dobry odbiór.
Lukas. Lukas. Ależ on wybiegł. Ależ on wybiegł. Ależ on uderzył. I jest 2-1 jeszcze przed pierwszą połową. Bardzo dobre zagranie. Tym razem nie wiem nawet od kogo. Kto tam zagrał do Lukasa. W każdym razie dobre zabranie się na prawą nogę. No i strzał do pustej bramki. Nie mogło się to inaczej skończyć. 2-1, 43 minuta. Dobrze, mamy koniec pierwszej połowy. Na razie prowadzenie po naszej stronie 2-1. Zobaczmy, no jest przewaga lekka po naszej stronie. Trzeba to udokumentować jeszcze w drugiej połowie. Myślę, że za Frasera jeszcze wpuścimy sobie naszego pana kolegę Bernarda. No i tak wyjdziemy na drugą połowę. Cancelo tutaj goni Mane, ale dobre podanie do Sissoko. Zobaczmy, co on wykombinuje. Ben Yedder w polu karnym, no niebezpiecznie, niebezpiecznie, naprawdę groźny strzał. Nie można tak zostawić Ben Yeddera, bo chłop potrafi zrobić użytek i z prawej, i z lewej nogi, a teraz Mane, co za wylew. Co ten Lacazette tam zrobił? Zobaczmy to jeszcze raz. No nie wiem, nie wiem. Strzał bardzo dobry, ale Lacazette się nie popisał w tej sytuacji. Mógł wybić zdecydowanie tą piłkę od razu. Griezmann. Do Ben Yeddera, ten do Mane. No i rozpędza się mój przeciwnik z akcją. Zobaczmy, co ten Ben Yedder wykombinuje. No boję się tego chłopa niesamowicie. Griezmann. 3-2. Jak tak dalej pójdzie, to przegramy to spotkanie. I na tym się skończy, a tego bym raczej nie chciał. Dobra piłka teraz do Griezmanna. Nie wiem, jak to przeszło. Po raz kolejny i będzie 4-3, 4-2, bo dlaczego by nie? Nie mogę grać w tygodniu w tą grę. Naprawdę, moi drodzy, nie mogę grać w tygodniu w tą grę, bo zbyt bardzo się na nią irytuję. Coś, czego nie rozumiem. Po prostu każdy piłkarz mojego przeciwnika nagle w drugiej połowie jest silniejszy, szybszy, zwinniejszy. Nie było spalonego. No nie. Coś pięknego, coś pięknego. Przyznam się szczerze, wczoraj nagrywałem tak samo odcinek dla was. Po jednym meczu stwierdziłem, że nie będę nawet tego wrzucał, że nie chce mi się grać dalej. Ale było mniej więcej to samo, co w tym meczu. Pierwsza połowa spokojnie ugrana. Kontrolowałem sobie mecz. W drugiej połowie zakończyło się właśnie podobnym wynikiem jak ten teraz. Nic nie mogłem zrobić, bo nagle zawodnicy mojego przeciwnika po prostu szybsi, zwinniejsi i chłop zaczął myśleć. Chłop zaczął po prostu myśleć.
Niech dodają cieszynki, gameface'y, różne inne duperele. Tak, to poprawi grę wszystkim. Zdecydowanie. Bo taki gameface Mendiego to jest coś, co każdy potrzebuje w grze. Albo to, żeby Pepe dobrze wyglądał. Albo Piątek miał cieszynkę. No tak. Sama gra, sam gameplay jest mało ważny. Ważne, żeby wszystkim casualom podobała się cieszynka Piątka, którą zrobią raz na 50 spotkań strzelając bramkę Squad Battles. To jest coś, co wszyscy chcemy oglądać w FIFA. Kończymy to spotkanie wynikiem 5-2. Bardzo fajny mecz. Materiał myślę, że będzie na tyle dobijający, że nie ma sensu grać już następnego spotkania. Statystyki, no lepszy był. Lepszy był. Więc to jest to, o czym mówię. Naprawdę ciężko mi jest grać w tygodniu, bo po prostu nie chce mi się, jak widzę, jakie połączenie, jeszcze spadamy do trzeciej ligi, czy nie? Nie. Chwała Bogu. Nie wiem, co mam powiedzieć. Jutro materiał z nagród za Champions. Draft miał być. Wyszło jak zwykle. Division Rivals. Połączenie też super. Trzymajcie się, mam nadzieję, że u was jest dużo lepiej. Do zobaczyska na live'ach. Na razie i cześć.